Działam.
No.
Działam.
Tu jest noob.
Umiem.
<laughs>
Skacz, skacz, skacz.
To się nazywa.
Próbuję rozkminić, co to te nazwy znaczą w niektórych drużynach. Tutaj z jednego serialu rozpoznaję te nazwy, bo to chyba z tej gry o Tron, ale pozostałe drużyny...
Mhm.
No.
Mam nakładkę Steamową.
Leci.
Nice shot!
<laughs>
Prawie.
Almost. Wow, nice shot!
<laughs>
No.
Once again.
Widzisz, to jest nasz poziom.
That was
Size.
Ciapongi!
<laughs>
Ty właśnie ogarniałem co jak z tą mapą w Monako i powiem tobie szczerze, Adam, że jest prawda, że nie da się zrobić w edytorze samochodu, który będzie się dłużej otwierał.
Ciapongi! Ej,
I to jest trochę takie niefajne.
To nie wiem, a może zrobić jakieś drzwi, które wolno się otwierają albo coś?
Wow.
No nie wiem właśnie, bo normalnie te w tych... Jak one się nazywają?
Nie, mój piluś fisz, nie.
<laughs>
O nie, krecik!
A, fuck.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Nice, nice, nice.
Nice.
To teraz dokończymy tą. O jest, już wiem, czym to się skończy. Niestety wiem, z czym się ta zagrywka skończy, ja tak nie potrafię, ale to mi takim podpada szoperem.
Ale no, trzech naraz nie sprzątnie.
No nie, ciebie nie jest w stanie przepchnąć, ale...
<clears throat> Standardowo bym powiedział.
Ha, ha, ha.
To było nieplanowane.
Ale wszyscy... Nie, ja chyba...
Gratulacje.
Jest prawie pewne, że przetoczy się do wody.
NB. Rocket Jumpa zrób.
Co?
Ja tutaj polecam ci stanąć na palniku i
Co?
Rocket Jumpa.
zakończyć turę. Myślę, że to jest najlepsza opcja.
Fuck.
<laughs>
Dobrze, dobrze.
Krzyku wygrywa.
Ja tutaj polecam ci stanąć na palniku i zakończyć turę. Myślę, że to jest najlepsza opcja.
Myślę, że jeżeli Krzychu swoją kampę utrzyma, choć już obecnie to się kończy.
Nie.
Tylko uwaga na miny, bo to jest jedyna rzecz, którą ustawiłem, żeby była dynamiczna rozgrywka, to to, co żeśmy widzieli w przypadku Adama, że miny są losowe.
Nie podoba mi się to.
I druga mina na główkę.
Nie podoba.
Losowe miny najlepsze.
Oj, no.
No co za...
Ja to jeszcze wygram.
Mówię, my ze Sebikiem to wygramy fuksem.
Przeżyję.
Albo kampą.
Ja nie umiem grać, także wiecie.
No tak.
Pistolecik, o, groźnie.
Co za Andy?
I tak przegra.
Paradoksalnie działa tutaj cuda.
Kurczę,
Nie przegram.
przegrasz. Tak w Monako przegrasz.
Przegra.
Zmienia zasady.
Dobra, teraz tak, jest to...
Gramy do 3, ale nie, musiał zmienić zasady, żeby było do 4, bo do 5, bo myślał, że wygra i przegrał.
Czyli tak, jest dwa żółte, jedno... Te takiego łatwo do wody wpakować albo coś.
Stójka? No i co zrobisz?
Oj, co ty chcesz zrobić coachowi? Nie no! Ej, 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 no!
Krzychu, ja pieprzę taki sojusz, że ty zaraz zginiesz.
Na ten palnik, przytul się do palnika, dobrze. Brawo!
<laughs> Poszedł sojusz tam.
Smażalnia.
O.
<laughs>
Co ty chcesz zrobić coachowi? Nie no. Krzychu, ja pieprzę taki sojusz, że ty zaraz zginiesz. Do palnika, dobrze. Brawo!
Daj, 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 daj.
Pozdro. Miło było.
Masz pół minut. Następny mecz chyba zrobimy sobie na 30 sekund, bo tu kurczę dość długo są te tury.
<laughs> Patrz, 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 jak celuje.
Fuck. Nie mam takiego planu.
Może mu się nie uda.
What the heck is that?
Ile mam jeszcze tych lin?
No brawo.
Na Arka, na Arka!
Masz dużo czasu, nie spiesz się.
Dobrze, dobrze.
Masz bardzo dużo czasu.
A, rzeczywiście nie mam dużo.
Take it easy, take it easy, man.
Nie mam dużo.
No on teraz będzie mnie próbował przepchnąć.
Fire Punch.
No i co?
Fire Punch dałby tu radę, tak to sam się wysadzisz. No to grat.
O, dziękuję, mi to bardziej pasuje.
Przeżył. No Fire Punch by się zgładził.
A tak to dynamitem go uratowałeś.
Tylko ja nie wiem... Ja w zasadzie rozpoczynam turę, więc wiem, że jeżeli ja nie miałem jeszcze nalotów, to oni nie mają tym bardziej, ale...
Nie. No!
<laughs> Ja... <laughs> Co ty robisz?
Nice. Skillshot, skillshot, dawaj. Patrz na wiatr, więc lepiej granatem.
<laughs> Jeszcze.
<laughs> No brawo, brawo.
Niezły skillshot właśnie.
O, nice.
Wpadniesz do wody. Ja to widzę. Oczami wyobraźni.
O kurde, co on ma te gołębie normalnie? Ile oni są?
No co? To są właśnie te gołębie!
<laughs> Karma.
Fail.
Kurde, co on ma te gołębie normalnie? No co? To są właśnie te gołębie!
A ja użyję coś mniej prymitywnego, ale chyba będzie bardziej skuteczne zdecydowanie.
O, jak trafisz.
No i trafię, trafię. A przynajmniej trafię wystarczająco.
Nie masz... A co to jest? A. I o ten murek walni.
<laughs> Przeżył.
Dobra, teraz skillshot numer 2 poproszę. Chcę to zobaczyć.
Przy nagrywaniu przytrzymuję po prostu homa i cały czas jedzie, nie?
Nice.
Fail.
Nie lepiej było z pistoletu po prostu.
Oh my god, gdzie jest?
Tak się prosi o coś. Ty, ale serio, no Arek się pochował w tych takich.
Fuck. Ej, przeżył!
A, nie Phil Fish. Ja chciałem E-Fisha.
Tararara, taram.
Fuck!
<laughs> Nadział go na pal.
Plan się nie udał. Przynajmniej jesteście tam wspólnie i można później was zbombardować.
Ja spróbuję sobie...
Chociaż żeby raz zadziałał, to byłoby nieźle.
No tak, no taktycznie sobie spróbuję się... Ja się pobawić bym chciał.
Jaki fuse mają te miny? Ktoś wie? Czy to jest na 3 sekundy, czy to jest na losowy
Losowy.
Nie, losowe właśnie.
okres czasu?
Dlatego nie próbuję.
Oh my god. Się boję odpalać tej miny.
Cheater.
Na jedną sekundę. O, dobrze.
Choć raz coś wyszło.
Nice.
Wow.
Jezus. Dobry granat.
Na jedną sekundę. Choć raz coś wyszło. Dobrze.
Mhm.
Co to będzie?
Uuu.
A, nice, nice. Teraz, żeby jeszcze tą minę <laughs> jakoś... Dobra, usiądź na tej minie, przytul się do niej i zakończ rundę.
Dobra,
To będzie najefektywniejszy sposób.
Coś czuję, że ta mina to jest ta, co ma instant... O. <laughs>
Oh my god! You won.
Oj, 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 ale...
Baseballem.
Zakończ turę. Chorągiewkę.
Na płaszczu.
Chorągiewka to jest mocna broń specjalna.
Przekombinowane będzie. No.
Teraz skocz w wodę.
Coacha nie zabije.
Chyba zabiję.
No, zobaczymy, jak tam grubo jest.
O ile...
O ile wskoczy.
Spokojnie, da radę.
<laughs>
O ile... <laughs> No, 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 no.
What the fuck?
Ty... O, double.
Skuteczność taka.
Uuu. A ja znowu mam taką fajną szansę. Pytanie. Będę wredny.
Znowu się nie
Ja nie mogę sobie wybaczyć, że tym pierwszym Wormsem moim nie wybrnąłem z tej dziury. Przez to teraz mam mierne szanse na wygraną.
Ale to
No, Arek to już jest niezniszczalny.
Skill. Przynajmniej tyle. Mam jednego Wormsa, nie zabijajcie go. On jest biedny. On chce żyć.
Ona nie żyje.
Arek nadal 100%. Pozdro.
<laughs> I granatami wszystkich. Na razie wszystkie granaty wpadły tam, gdzie miały. Oj, oj, oj. Odsłoniłem się.
I granatami wszystkich. Na razie wszystkie granaty wpadły tam, gdzie miały. Oj,
What's in the box?
Masz dużo czasu, nie spiesz się.
On jest przyzwyczajony do 45 plus 5. <laughs> Nauki od mistrza. Patrz, prawie było.
Whee! To na pewno nie było nawet blisko.
Ale też już chyba wiem.
Granacikiem na jedną sekundę może spokojnie go sięgnąć. O!
Nie.
Nice! GG! Nie, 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 to od następnej gry jak już.
Bo... No tak, bo nie, bo ile razy
Teraz to gramy technicznie.
Ale nie zawsze się da.
gramy...
Nie przejdziesz.
Ile razy gramy przykładowo ze sobą, to jedna osoba tam ma z <laughs> 20 życia.
Jeszcze minę uruchomił. O Boże.
Jeszcze na minę się załapał.
To jeszcze ją dobijają, nie?
To jest Tyle czasu wskakiwać, żeby zeskoczyć. O, ale ładny strzał.
Aż widziałem, jak tą broń, jak ten pocisk prawie, że tak podfruwał, tak. O, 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 jeszcze kawałek, jeszcze kawałek.
Jakieś komentarze?
No comments.
Jakie haksy.
Tyle owiec.
Ale jeszcze przegram, to jeszcze przegram. O nie! Widzicie, co on trzyma w ręce? Z jego wyczuciem dystansu on trafi to idealnie.
To jest petarda.
Pozdro. O kurde. Dobra, to szalona marchewa, gul gul. Nawet nie gul gul.
Kamikadze polecam, najlepsza broń.
O Boże. Teraz pewnie z dupie. What? Przecież...
GG!
Czemu ten gran... No i znowu <laughs> Lox się poddał, Sebik wygrał!
Rematch?
<laughs> Okej.
Ej. Nie, widać. W szpitalu czy gdzieś, nie wiem co. <laughs> <laughs> Ciałogi. Ciapogi. O matko. Nie, to teraz ja zaraz zginę. A jak się Kej nie ogarnie, to ja będę leciał. Zagrajcie sobie 2 na 2, 2 versus 2.
I.